Hej kochani, z tej strony Maciek, to jest kanał Nowa Era Lego. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zestaw LEGO Ideas o numerze dziewięćdziesiąt dwa sto siedemdziesiąt sześć NASA Apollo Saturn pięć. Niecałe dwa tysiące elementów. Jak widzicie, pudełko jest lekko podniszczone w jednym miejscu, jednak mi to nie przeszkadza. No i co? Robimy sobie odpakowanie, zobaczymy zawartość i lecimy z recenzją tego setu. Ja się nie mogę doczekać, oryginalnie nie bardzo chciałem mieć ten zestaw, ale Lunar Lander, który jest na kanale, który mam w swojej kolekcji, gdzieś tam się znajduje w gablotce, no namówił mnie do tego, żeby ten zestaw również e, złożyć. Więc za chwilę wracam do Was ze stołu i zobaczymy sobie zawartość pudła. Zapraszam. Pudełko z Saturnem jest już przed Wami, tak się ono prezentuje. Mamy tutaj specyfikację tego zestawu, możecie to sobie zobaczyć właśnie. Jest Apollo NASA, czyli um, emblemat misji. A druga strona pudełka prezentuje się w ten sposób. Mamy cały proces od startu po lądowanie na Księżycu, jak to się odbywało. Bardzo fajna grafika. Wszystkie moduły tutaj po złożeniu tego Saturna. No i cóż, otwieramy. Stemple powinny puścić dość gładko, także też stało. I wszystko już przed Wami. Bardzo ładna instrukcja. Bardzo ładnie się to prezentuje. Nie ma chyba żadnych naklejek, chyba że mamy arkusz w środku, bo tutaj chyba nic nie wypadło. Co niezmiernie mnie cieszy, e, więc cóż, no zaczynamy, tak? Ja to złożę i robimy recenzję. Ja się nie mogę doczekać. A tak prezentuje się w pełni zbudowany set zestawu NASA Apollo Saturn pięć. Jak widać, set jest po prostu ogromny. Jeżeli postawimy go w pionie, będzie on mierzył równe sto centymetrów, czyli cały metr. <laughs> Jak zresztą też widać, ciężko było mi to tutaj jakoś fajnie przedstawić, ale mam nadzieję, że to wszystko będzie dobrze widać. Każdy element postaram się Wam dokładnie pokazać. Co mogę powiedzieć na sam początek, zanim zaczniemy recenzję. Do zestawu dołączone są dwie mini konstrukcje. Mamy tutaj miniaturkę lądownika księżycowego, którego mogliście oglądać już na moim kanale w wersji dorosłej, czyli tej dużej z LEGO Creator Expert. Zapraszam do sprawdzenia recenzji tego setu, również polecam. A co do tej konstrukcji, która zawarta jest w tym secie, jest to konstrukcja w nanoskali. Dostajemy tutaj nanofigurki kosmonautów um, i naprawdę ta konstrukcja wygląda całkiem sympatycznie. A drugą konstrukcją miniaturową jest moduł, dzięki któremu kosmonauci mogli bezpiecznie wylądować na Ziemi w szalupie. Obie małe konstrukcje są bardzo fajne, bardzo fajnie przemyślane, jak na taką skalę i są zdecydowanie bardzo fajnym dodatkiem do całej rakiety. Znajduje się tutaj pięć potężnych rakiet F jeden do tej pory. Te rakiety są najpotężniejszymi rakietami, jakie człowiek wybudował i które działają i które po prostu dały radę. Jeżeli chodzi o samą rakietę, składa się ona z trzech modułów, które możemy sobie rozmontować. Każdy z nich pokażę Wam po kolei. Zacznijmy sobie od tego modułu na samym dole, który posiada pięć rakiet F jeden. Oprócz tego znajduje się tutaj pierwszy moduł paliwowy, który możecie teraz oglądać. Naprawdę bardzo dobrze to wygląda, jeżeli chodzi o samą konstrukcję całej rakiety. Tutaj <laughs> wszystko jest doskonale przemyślane, nawet środek to, to, to też nie jest tak, nie wiem, czy będę mógł, mógł Wam tutaj pokazać, ale tutaj nie ma żadnych jakichś prześwitów, to nie jest jakaś wydmuszka, która jest pusta, tutaj wszystko jest fajnie przemyślane, te moduły paliwowe w środku też są jakoś odwzorowane i to też bardzo dobrze wygląda. No ale przecież patrzymy na samą rakietę, możemy sobie to wszystko tutaj odmontować. Po starcie, po wyniesieniu tej rakiety, która też jest najcięższą rakietą w historii. Po tym pierwszym module mamy moduł kolejny z kolejnym modułem paliwowym, gdzie kolejne paliwo, które miało wystrzelić z orbity kosmonautów na Księżyc. Jest on nieco mniejszy i następnym kolejnym modułem jest moduł, w którym był lądownik oraz gdzie znajdowała się cała załoga razem z szalupą ratunkową. W razie jakichkolwiek problemów kosmonauci mogli się tam udać w szybki sposób i opuścić wszystkie inne moduły i próbować bezpiecznie oddalić się od awarii, która mogłaby się tam wydarzyć. W wersji legowej ta rakieta posiada niecałe dwa tysiące elementów. Jeżeli chodzi o konstrukcję i budowę, sama przyjemność. Naprawdę bardzo dobrze się bawiłem budując to. Nie trwało to też zbyt długo. Dużo jest y, sporych elementów. To nie jest tak, że ciuła się jakieś małe kawałeczki gdzieś tam. Jest naprawdę dużo konkretnych, sporych elementów, które też wpływają na to, jakich gabarytów jest ta rakieta. Jeśli chodzi o konstrukcję, bardzo przyjemnie się to budowało. Naprawdę nie trwało to też zbyt długo, ponieważ tu sporo dużych elementów, a więc no, było to takie bardzo proste. Można powiedzieć, że, bo ktoś mógłby powiedzieć, że jest to dość monotonne, ponieważ wiele paneli robiło się razy cztery bądź razy dwa, więc mogłoby to być monotonne, ale uważam, że akurat w tym secie nie było czegoś takiego, to wszystko bardzo fajnie się przyjemnie budowało i patrząc, jak ta rakieta rośnie w oczach, kończąc kolejny worek, naprawdę świetnie to wyglądało i no nie mogłem się doczekać tego finalnego momentu, kiedy iglica powstanie na samym czubku i budowa rakiety zostanie zakończona. Kolejny plus, który tutaj mogę wyróżnić, jest to, że nie ma tutaj żadnej naklejki. Jest natomiast mnóstwo, ale to mnóstwo elementów, których um, mamy nadruki poprzez flagi amerykańskie, poprzez napisy United States, e, U S A. Gdy zobaczycie te napisy na przykład na, e, u podnóża rakiety, gdzie jest U S A, każda literka jest osobnym klockiem, każdy panel jest osobnym, osobną literką, że tak powiem. Więc naprawdę tych nadruków jest tutaj od groma. To samo można powiedzieć o tych mniejszych konstrukcjach, ponieważ mamy nadruki na lądowniku księżycowym, gdzie ten panel głównego, ten panel frontowy, gdzie była szybka, przez którą mogli spoglądać na księżyc, oraz moduł, przez który wychodzili na powierzchnię księżyca astronauci. Również to jest nadruk. Do tego tile transparentny jeden na dwa z flagą amerykańską to również jest nadruk. Do tego przy szalupie ratunkowej też nadrukowane. Tutaj każdy element, który jest, ma jakiś napis bądź jest potrzebny nadruk, nie jest zastąpiony naklejką, jest wszystko nadrukowane. Ogromny plus za to dla Lego, naprawdę chapeau bas, bo bardzo często narzekam w swoich filmach na zestawy, gdzie naprawdę <laughs> można byłoby parę nadruków dać i byłoby rewelacyjnie, a jest to zastąpione jakimiś bzdurnymi naklejkami i nie wygląda już to tak efektownie, tym bardziej jeżeli mamy do czynienia z transparentnymi naklejkami. Mogę się do tego doczepić chociażby w wersji lądownika księżycowego z serii LEGO Creator Expert, gdzie tam chyba tylko jeden, jeden klocek miał nadruk, reszta było naklejkami. Tutaj jest zupełnie odwrotnie, nie ma ani jednej naklejki, za co ogromny plus, jeszcze raz to powtórzę, naprawdę e, super robota i tak według mnie powinno być z każdym setem, tym bardziej z tymi dużymi setami, za które płacimy dużo więcej pieniędzy, które są bardziej efektowne od tych mniejszych i stanowią taką ekspozycję, gdzie czasami ta źle naklejona naklejka może po prostu kłuć nas w oko i a, no możemy być po prostu z tego niezadowoleni. Tutaj tego problemu nie ma, ponieważ wszystko jest nadrukowane. Tak jak jeszcze raz wspomnę, Mega, mega plus za to dla Lego. Kolejną rzeczą, o której muszę wspomnieć, jest to, że na początku w ogóle nie byłem zainteresowany tym zestawem i nie byłem nim zainteresowany, dopóki nie zobaczyłem go na żywo. I naprawdę wywarł na mnie ogromne wrażenie i stwierdziłem, że po prostu trzeba to mieć. Oczywiście brakuje mi teraz wahadłowca, który znajdzie się w kolekcji. I wracając do konstrukcji um, zestawu, no jest świetnie przemyślany. Sama instrukcja również jest bardzo dobra, mamy wszystkie informacje, jest to zrobione w wersji takiego um, blueprintu. Bardzo fajnie to wygląda, naprawdę bardzo lubię zawsze te e, I D S-owe bądź e, instrukcje z Creator Expert, gdzie mamy jakieś dodatkowe informacje, a nie suchą książkę do składania zestawu. Tutaj jest e, historia przedstawiona bardzo fajnie, mamy też słowa od projektanta tego zestawu, który <laughs> według mnie wykonał rewelacyjną robotę. E, tak to jest właśnie czasami, że zestawy, które uważamy, że nie są fajne podczas składania, gdy mamy okazję złożyć bądź zobaczyć na żywo, poobcować trochę z tymi zestawami, e, przekonują nas do siebie i ten zestaw jest kolejnym dowodem na to, że tak jest w moim przypadku. Jeżeli chodzi o moje rekomendacje, czy warto kupić ten zestaw, zdecydowanie bardzo warto. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, dostajemy tutaj podstawki i dla mnie tutaj mamy plus i minus. Plusem jest to, że taka podstawka do tego, żeby prezentować w ten sposób, jaki teraz widzicie, jak się prezentuje ta rakieta, jest e, bardzo dobra i jak najbardziej potrzebna. Natomiast wykonanie tej podstawki już takie nie jest, w sensie to wszystko stoi stabilnie i nie ma jakiegoś problemu, aczkolwiek nie wygląda zbyt efektownie. Można, według mnie było to troszeczkę inaczej zrobić. I piękne odwzorowanie to kwintesencja tego zestawu. Oczywiście gabaryt również jest tutaj bardzo istotny, ponieważ jest to chyba jeden z najdłuższych, o może tak, setów, jakie powstały i naprawdę robi wrażenie. Dla starszego odbiorcy jest to na pewno coś, co można sobie pięknie wyeksponować gdzieś na półce. Dla młodszego kawał historii, której można się nauczyć, plus frajda ze składania i to jest zarówno dla młodszego składacza klocków, jak i również dla starszego. To jest po prostu czysta przyjemność i zabawa z tego, jak to składamy i po prostu widzimy, jak to się piętrzy do góry każdy, z każdym kolejnym klockiem, z każdym kolejnym modułem. Jeszcze raz gorąco Wam polecam ten zestaw. Jak dla mnie to jest dziesięć na dziesięć. Tutaj nie ma co się zastanawiać. Mamy fajne dodatki w postaci tych mini budowli. Mamy podstawkę, która mogła być nieco lepsza, ale fajnie, że jest i możemy sobie eksponować ten zestaw właśnie w taki sposób gdzieś na półce. Plus sama rakieta po prostu robi turbo wrażenie. Czy postawimy ją w pionie, czy postawimy ją w poziomie, ona po prostu jest gigantyczna. Co do tego, czy biorąc ją do, do ręki, czy jakoś ona się łamie, kruszy, w sensie części odpadają, nie, nie ma czegoś takiego, chociaż niektóre elementy tutaj są dość, może nie kruche, ale można by odnieść wrażenie, że mogą łat-, łatwo się odczepić. E, mi się takie coś nie przytrafiło, jest to wszystko fajnie zmontowane, spasowane tak, że nie ma żadnego problemu.
Rewelacyjny zestaw, oby więcej takich od Lego. Tyle ode mnie dla Was na dzisiaj. My się widzimy wkrótce. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, co Wy myślicie na temat tego zestawu. Czy zamierzacie go kupić, bądź czy już go macie. Oczywiście Wam go polecam z całego serca, ponieważ no, to jest taka odkryta perełka, która po prostu jest. Nie widzi się, jak gdy już ją dotkniesz, to, to doceniasz to, co masz, bo po prostu to jest kawał dobrego klocka. My widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.